No, dobra.
Wykonałem ruch za ciebie, żeby teraz zbadać Parisa zachowanie, a co więcej, zakładam, że Paris no tutaj wykona dobre posunięcie i mogę mu zaufać w tej kwestii, że to nic skomplikowanego.
Ale że słucham, co?
<laughs>
Że to jest mój ruch, tak? No to było złe posunięcie z tej strony.
Dlaczego? Ale to ja zagrałem.
A, no to, <laughs> bratku. No mogę dać chyba mata, nie? W jednym ruchu.
Nie no stary, chyba nie, chyba jeszcze nie.
No dobra, no jeszcze nie? Dobra, będę się z tobą bawił.
No nie, możesz dać, ale szacha możesz...
Będę z tobą tańczył.
Nie, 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 nie chodzi o to.
Ale szacha można dać, nie?
Szacha tak, ale mat to nie będzie.
Powiedz jej kurwa, jak ruszają się figury, zanim zaczyna grać, a nie
Ale ty jesteś pewny?
No to...
męcz człowieka XD jak ma wykonywać ruchy.
Znaczy co chcę zrobić? No, bezpiecznie na razie pograjmy, na razie bezpiecznie.
Okej, no to nie ma mata.
Dlaczego? Król nie ma gdzie uciec.
Ale mogę <laughs>
<laughs> Nie no, to wiem, no, ten zbije tego, nie?
Dobra, dobra, ale chciałem to wytłumaczyć dla Julity.
Mhm.
To teraz Julita jesteś na posunięciu. Zobacz, w skrócie goniec atakuje króla, ale no nie przegrałaś jeszcze partii. I teraz możesz dotknąć kogo chcesz, konia, hetmana, króla i zbić gońca. I teraz załóżmy, no może weź konia i zbij koniem i wywnioskujemy, jak on się rusza. Dobra. I do czego byś porównała jego ruch?
Do konia ruch?
Znaczy...
Mój ruch do konia, no. Bo mój właśnie, bo był szybki, mój ruch był szybki, nieprzewidywalny, jak właśnie dziki koń, który nie wiadomo, w którą stronę uskoczy. To był mój ruch, jasne.
Nie, nie. Sugestia była inna, że ten koń zrobił literkę L. Patrz, tak.
No to tak, taki właśnie to jest literka L.
A, o to chodziło.
<laughs>
Przecież chodziło o mój ruch z moim księdzem. Na agresywnego, wyjście na agresywnego księdza.
Nie, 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 to było super. Nie, jest okej.
Myślałem, że o to. Dobra, no.
Nie, <laughs> jest git.
Okej.
Dobra, dobra, Paris wykona jakieś posunięcie zgodnie z naszymi zasadami.
Czyli wprowadzenie największych figur.
Tak, znaczy lekkich.
Lekki, lekki, lekki. Najważniejszych, czyli lekkich. Powiedziałem największych, coś przejęzyczyłem się.
Dobrze, dobrze. I teraz ty wykonujesz ruch, Julita.
Dobrze. Jakiś konkretny, tak coś radzicie mi, czy tak mam se robić, co mi się podoba?
Tak, słuchaj, jest taka zasada, że jak już znasz mniej więcej posunięcia, wiesz, że on rusza się po skosach, on robi literkę L, to zawsze w ogóle możesz dotknąć tego konia i zobaczysz, na ile on ma takie zielone kropki, widzisz?
Mhm.
Kliknij go sobie, złap go.
Jest, widzę.
I tam masz możliwe pola. <laughs> Czemu się śmiejesz? I jak już masz konia, <laughs> no czekaj, masz gońca, który jest po skosach. Nie wiem, czemu się śmieję. To jeszcze masz pionki, które chodzą do przodu i chodzi o to, że na początku wszystkie lekkie figury muszą opuścić początkowe pola. I walczycie o centrum, jak na prawdziwej bitwie. Tak sobie to wyobraź. I ja bym ci teraz zasugerował, że wszystkimi figurami musisz wyjść, to kim byś jeszcze wyszła?
O rany, to może, nie wiem.
Wie pan, co to znaczy trapen? Nie pracować, a zarabiać.
Jak ty te dzieci w przedszkolu tak od zakrystii uczyłeś szachów, to ja im współczuję XD.
To jest podchwytliwe pytanie?
Nie, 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 jest giga proste.
Tak?
Chcę cię oszukać.
Dobra.
Nie, nie słuchaj go, serio.
To. Bo ten ninja, co mówiliście, to jest za fajny, żeby go chyba wypuszczać.
Który ninja?
Coś tam było, że jest ten, co się umie poruszać wszędzie i coś tam, coś tam.
No tak, to jest królewna, no.
Paris mówił chyba.
No ale może być ninja.
A, tak, królewna, tak, królowa.
Hitman, to powiedział Paris, no tak, no.
No. Tak, Hitman. Ninja.
No.
A wieża? Ta wieża, coś tam.
A, wieża rusza się twardo po liniach, ale słuchaj, chodzi o to, że chcesz zdobywać te pola, czyli tutaj musisz chodzić swoimi bierkami, tam jopki, konie, gońce, wszystko idzie do centrum, bo stamtąd ma jak najwięcej pól do manewru.
Mhm. Mhm. Dobra, to nie wiem, to może ten ksiądz byłby, ale to i tak nie mogę się nim ruszyć, więc muszę tym do przodu.
No, musisz dla niego zrobić dziurkę, żeby mógł wyjść.
Wypuścić go.
Dobra, to może tutaj sobie wyjdę tym czymś i wtedy on będzie mógł.
Wie pan, co to znaczy trapen? Nie pracować, a zarabiać.
Czy nie będzie mógł?
Może wysłać Marię do nauki do Nemsko i za miesiąc walka Paris z
Będzie mógł. Jak tego ruszę, nie?
Ale ja nie widzę.
Marią.
I podświetla się na zielono, ten taki między koniem a...
Podświetlenia nie widać. Musisz ruszyć.
<laughs> Ja nie widzę.
O Jezu, no to nie wiem, to się rusza.
Nie no, nie bój się, rusz się. Okej. Ruch dobry.
Bang!
Pa, pa.
Okej, jest równo materiałowo, a ty musisz być wierna swoim ideom, czyli wychodzisz
Nie pracować, a zarabiać.
Siema kurwa kmiecik.
figurami.
Dobra.
Dobrze, jest git.
Dzień dobry.
Okej.
Dzień dobry.
<laughs> Nerwowa atmosfera się zrobiła, jakaś taka.
<laughs> Cisza taka, skupienie.
Wie pan, co to znaczy trapen? Nie pracować, a zarabiać.
Ksiądz, Ninia, papież, słynna trójka szachowa, która podbija świat.
Okej, zobacz. Paris wyszedł koniem. A, bo ty nie znasz roszady.
Mhm.
I teraz wchodzimy w nową zasadę. Musisz złapać króla i postawić go...
1-1, kurwa.
<laughs> Gol!
A, przepraszam.
<laughs> Ale bekę masz ciebie czat.
<laughs>
<laughs> Spoko, jeszcze się odbijam. Nie, nie, ja ci życzę jak najlepiej w tej kwestii.
Będzie dobrze.
A na kogo postawiłeś?
A, ale się skończyły miłe, miłe dni. A nikogo nie postawił. No PSG miał wygrać, no i w remis, no. Tak puścił, że to jest daj spokój.
Ajajaj.
No bo gramy, gramy, no szachy, szachy, no.
Tak. Złap za króla i...
No coś tam tłumaczył.
Tak, złap za króla koło wieży go postaw. Masz taką możliwość. To jest jedyny moment, w którym robisz roszadę. Kurde, a ty te szachy będziesz jak... O, to będzie trudne. Ty 2-1 jest podobno.
<clears throat>
Koło wieży mam postawić króla?
Tak, bo normalnie król chodzi o jedno pole.
A, co się stało?
No to się nazywa roszada.
Czy ja coś zepsułam?
Roszada.
To jest roszada.
Dobra, i on się... Dobra, i one się przestawiły?
I to jest to, co... O. Tak, i zobacz, że twój monarcha już jest bezpieczny w zamku, nie? To, co tam tłumaczyłem anegdotką.
Mhm. A, okej, dobra, widzę to.
Dobra.
Ja zrobiłem to samo i teraz jest twój ruch.
<laughs> Tak.
Mhm. Dobrze, dobrze.
Spoko. No i teraz Paris bardziej do ciebie, taka... Nasza koleżanka nauczyła się dzisiaj ruszać figurami, a my musimy zbudować plan, jakbyś ją, wiesz...
Aha.
Szachmat.
Zaatakować.
No, szachmat.
A, zamatować ją.
Tak, jak gdzie chcesz w ogóle zaatakować, którędy, pokaż.
Kurka wodna, tutaj widzę lukę, tutaj widzę lukę.
No.
A... Czy on będzie bezpieczny?
Dobra, super giga ruch.
Jak on tu wejdzie, to ja tu mogę go obronić.
Tak, tylko ona też to widzi generalnie, ale to spoko.
Więc on musi... A, ona to widzi. Aj, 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 aj.
<laughs>
A.
<laughs> Ale jest git, jest git.
Spoko, ja chyba nie ogarniam jeszcze na tyle, żeby wiedzieć, co chciałeś zrobić, więc...
No, zmyłę zrobię. A, tak naprawdę chcę tu wejść.
Nie, to twoje takie pierwszy raz z szachami, nie?
<laughs>
Nigdy, nigdy wcześniej nie dotknęłaś szachów, tak?
No nie, nie. W sumie to nie.
Wszystko, co przygotowałem, to było to.
Spoko, spoko. Nie widzowie, bo dzisiaj jest trening bardziej z Parisem. Marii to totalnie przypadkiem było, ale jak się Marii spodoba, to się dogadamy jakoś, bo to <laughs> śmieszne będzie. Pojedynek ostateczny, mecz Paris kontra Marii.
<laughs>
Ale Julita, umiesz angielski?
Tak, umiem angielski.
Ale tak na poziomie komunikatywnym?
Tak na poziomie dobrym poziomie. No.
A ja też mogę na przykład coś po angielsku? Żeby do Europy, coś o szachowej Europie coś liznąć?
A... Słuchaj, to może...
Talking about the chess underground, yeah boy, wiesz, o co chodzi?
A że z Nemo?
Jakby getto, chess ghetto, wiesz, chess ghetto, złote łańcuchy,
<laughs>
Czemu?
wiesz, freestyle, niedozwolone ruchy, wiesz, o co chodzi?
Ej, to mam dla ciebie...
I wyzywanie związku, wiesz, jechanie po związku. Proszę zasady, wiesz co, znaczy jeśli, nie żartowałem oczywiście, wszystko są żarty, ale koncepcja dobra, nie?
Ty grałeś kiedyś w Pummel Party?
Pummel Party, pewnie, że tak. Jestem mistrzem Pummel Party w Norwegii, na lanie.
No to jest fajna opcja się nawinęła, wiesz, a propos szachowego underground po angielsku.
Nie, no nie, ale grałem, grałem.
Szachowe underground. That's amazing.
A ty też, Marii, umiesz mówić po angielsku?
Aha. <laughs>
Dobra, ty, no to... Dobra, to ja wam po streamie coś na ten, napiszę dla was, informację do was, dobra?
Dobra.
Okej.
Dobra,
Okej.
Angielski się poćwiczy, się liznie
wzajem.
Yeah, bro.
trochę świata.
<laughs>
Dobra, to na razie wam nie przeszkadzam w gierce, zobaczymy. Zaraz się, Paris, będę musiał przeciorać z wieżami, poćwiczymy.
A my gramy. Jasne, jasne.
Poćwiczymy matowanie ci.
A teraz ja się ruszam. Dobra, bo tutaj się działo.
Tak, twój ruch jest, twój ruch.
Cholera, dobra. <laughs> Ej, dobrze, to jest koń, koń, tu jest.
Dzięki za wszystkie słupki.
Ty, można tutaj zrobić jakąś akcję, kiwkę.
No, ej, ale ty masz łeb na karku, wiesz, o co chodzi teraz, kminisz grę dobrze.
<laughs> No tak, coś to zobaczyłem. Coś tutaj się zaczęło przeplatać.
No bo Mari, ty totalnie nie wiesz, jak się to zbudowało to uniwersum w ogóle, nie? Ty nie wiesz, kim jest Nemsko z Toronto z Polski, tak? Nie wiesz tego.
Nie.
Dobra, to powoli wszystko, rozumiesz, nauczymy cię.
Tak, ale wystarczyło mi się, że dwóch moich znajomych w tym samym czasie napisało do mnie, że ludzie na streamie spamują, żeby puścili Zero Calorie Cookie i stwierdziłam, że to chyba coś większego <laughs> jest, więc...
No tak skromnie sobie siedzimy z papciem Platinim tutaj co jakiś czas wieczorami.
Yeah. Normalny dzionek, whisky, takie cygara i szachy, cały czas gadka, wiesz, o życiu.
Ej. <laughs>
<laughs> Yeah.
Mam pytanie, dlaczego się podświetla tam to pole na zielono i ksiądz na zielono?
Bo on tam się ruszył, to jest jego ostatnie posunięcie, skąd tu.
A, okej, okej.
I teraz ty jesteś na...
O!
I zobacz, skoro on chodzi na skosy, to co ci grozi w tym momencie, jak myślisz, co się może za chwilę w kolejnym posunięciu wydarzyć?
Mój ksiądz chce coś zaatakować.
On nie ma dobrych zamiarów.
<gasps> O nie!
Ale nie jest też sam. Właśnie to najgorsze, ten ksiądz nie jest też sam.
Ma za sobą brata, wiesz, o co chodzi.
<laughs> No, ten ksiądz ma całą armię konia za sobą.
Jak on go nie trafi, to brat go trafi. Wiesz, o co chodzi. W sensie ciebie, no nieważne, no jest zasadzka, jest zasadzka.
O, tak.
Ale widzisz, o co chodzi?
Można powiedzieć nawet, to jest tak zwany, to jest mój ruch ogólnie, double muffin, czyli podwójne krycie na dwa konie.
No, widzę to.
To, nie, to są ministranci ogólnie.
Podwójna muffinka z czekoladem. Albo ministranci różnie, ale to jest podwójna muffina z czekoladą, ona tak ocieka, nie? Ty tylko wejdziesz tam i oj, będzie naprawdę ostro.